Siemaneczko, słuchajcie, witamy was ze śnieżnych Pabianic. Słuchajcie, tak jak wspominaliśmy, content typowo żywieniowy. Dzisiaj odcinek dla mnie bardzo ważny, bo właśnie w takim lokalu poznałem swoją żonę. Znaczy poznałem żonę, wtedy, wtedy jej bardzo nie lubiłem i Pajda w Łowiczu u nas w mieście, w mieście, w mieście Łowicz Pajda to był u nas taki symbol tego miasta. U nas przyjeżdżaliście też do, do Łowicza?
O. No ja, a nie ma już tej pajdy w Łowiczu?
No właśnie nie ma. Pajda, proszę państwa, zginęła z Łowicza po dwudziestu kilku latach. Najbliższa pajda, która teraz jest, jest właśnie w Pabianicach, dlatego też odwiedziliśmy Pabianice.
W Łodzi też nie ma pajdy?
Nie ma. Ta, taka prawdziwa pajda właśnie tu była w Łowiczu, zbliżona, zbliżona smakiem, podobno się znajduje w Pabianicach, gdzie teraz właśnie stoimy przed lokalem.
O kurczę.
Już też proszę nie pisać komentarzy, że plagiat i tak dalej, bo żreć może każdy. Wydaje mi się, że ten content prowadzimy, odkąd byliśmy strongmanami, bo wpieprzaliśmy oporowo. My się bardziej skupiamy na ilości, na wielkości tego jedzenia.
Dokładnie. Jak jeszcze ja tylko przypomnę dla kontentu, jak byliśmy kiedyś strongmanami, ile jedliśmy dziesięć tysięcy kalorii pod makiem?
dziesięć tysięcy. To ten film, ten film nagrany z sześć lat temu, proszę państwa.
Tak jest. dziesięć tysięcy, gdzie obiecałem wam, że kiedyś będzie krata na brzuchu.
Także możecie sobie sprawdzić.
Także co do jedzenia, to my już od dawna siedzimy i żremy.
I żremy. To jest takie nasze ulubiona rzecz, tylko po prostu my nigdy w życiu nie wpadliśmy na pomysł, że ktoś to chce oglądać. My to robiliśmy zawsze poza kamerami, a żremy wszędzie wszystko, ile się da.
Tak. Ale to jest, ale słuchajcie, jak to jest jedyna w naszych okolicach, bo w Głownie nie ma pajdy i nigdy nie było. W Łowiczu jak już nie ma, w Łodzi nie ma, chociaż pewnie będzie tam w komentarzach, że jest, że to tam, chociaż ja nie wiem, nie, nie widziałem w Łodzi pajdy. Jak nie ma, no to nie ma.
Tak.
No to przyjechaliśmy do Pabianic na pajdę, słuchajcie, poświęciliśmy się dla was, przyjechaliśmy do Pabianic na pajdę.
dwadzieścia złotych. U nas to kosztowało jedenaście. Ostatni, ostatni raz jak było.
Ty, no ale jak u was to kosztowało jedenaście, to stopy procentowe były, wiesz, pięć, do, pięć punktów bazowych do dołu, no.
No teraz po, poszło, poszło wszystko do góry, jak zresztą w samochodzie mieliśmy rozmowę o kredytach, proszę państwa, to co się dzieje w naszym kraju to jest...
No. No. To co się dzieje, ile człowiek spłaca kapitału, a ile z odsetek, to ręce opadają.
Tak, pozdrawiamy wszystkich, którzy wzięli kredyt na mieszkanie czy na dom. Dobra, nie o kredytach, <coughs> nie o pieniądzach, idziemy zamawiać pajdę. Witamy serdecznie na kanale Między Seriami, słuchajcie, Gala Prime już w tę sobotę, a tam naprawdę kilka ciekawych pojedynków.
Tak, a z kodem między seriami możecie sobie obstawić trzy kupony po stówie każdy z zakładami bez ryzyka. Także słuchajcie, jeśli kuponik wam nie wejdzie, stówka wraca wam na konto. Jeśli trzy kupony wam nie wejdą, trzy stówki wracają wam na konto. A my sobie obstawimy po dwie waleczki na każdy kupon.
Słuchaj, dawaj pierwszego tego pewniaczka zrobimy, zróbmy prezes Fen,
I dla mnie pewniaczek to będzie Don Kasjo kontra Soroko. Ja obstawiam doświadczeniem i e, umiejętnościami na Don Kasjo
Don Kasjo. Druga walka, dawaj, prezes Fen kontra Muran, tutaj stawiamy na prezesa.
kontra Muran. To tutaj stawiamy na prezesa. Te dwie walki dajemy na jeden kupon.
A, tak jest.
Za stówkę.
Drugi kupon, Natalie Wayne, Bonsik Betty, ja bym tu postawił na underdoga, dawaj na underdoga, to Natalie Wayne.
Po kursie. Na Natalię? Na Natalię, no dobra. I Trybson, Erkojun.
Na swojego, na Trybsona.
Na swojego, na Trybsona. O, to będzie duży kurs.
Duży kurs. Tutaj mamy do zarobienia, no tutaj sobie zaryzykujemy.
Duży kurs, duża wygrana.
No i trzeci zróbmy taki pośredni, czyli weźmy sobie y, może coś z walk gladiatorów. To weźmy.
A ja bym zrobił pewniaka Michała Cichego, niedoszłego naszego posła,
A, no to na posła, to na posła.
na posła. No i Chica z Żuromem, mała wygrana, małe ryzyko.
Na Chica.
Na Chica. I jeszcze dołóżmy tutaj, e, ja bym dołożył tutaj sobie,
Dawaj bagietę i kapelę.
Bagietę z kapelą na...
Na bagietę.
na bagietę.
Na bagietę, jeden dwadzieścia na bagietę, także grajcie.
I wygrywajcie. I pamiętajcie, że e, bukmacherka jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich.
Tak jest.
O, pierwszy widzę, zobaczcie, pajda z parówką może być.
To była franczyza, tak?
Dodatek, dodatek parówka. Ja tego nigdzie, pierwszy raz widzę takie coś, żeby w dodatku były parówki przekrojone na pół.
Nie, ale ja mam do, do pań problem. Właśnie troszeczkę. To też będzie przed kamerami i ja chciałem to powiedzieć, bo to mi się trochę nie podoba z tą pajdą. Bo pa właśnie w jednej z takich pajd kiedyś przyszedłem i wyszedłem z żoną i ta ona żona mnie już dręczy kilka, kilka dłuższych chwil.
To powinien pan być szczęśliwy.
Fra pajdy już w Łowiczu nie ma, ona została. To może ja bym to przywiózł tu do Pabianic.
Pajda zniknęła, kobieta jest.
Kobieta jest, to jest...
<laughs>
To ile panie tu już pracują?
Ja piętnaście lat.
I co ten, i obiecuje mi pani, że ten, ten smak jest ten sam, co był w Łowiczu?
Tak, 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 tak. Koleżanka
Naprawdę?
No dobra, to bierzemy to.
też tyle. Tak.
No dobra, no to poprosimy.
Jeszcze le? U nas jest rodzina.
No nie, no teraz mi pani serce rani, no.
No naprawdę.
Ja tam się codziennie stołowałem.
U nas się uczyli.
To co, żona też podrobiona?
No chyba tak.
No z pajdy wziąłem żonę, powiem pani szczerze, że...
Dobra, to co, bierzemy. Z czym te pajdy są?
Z mięsem drobiowym, wieprzowym, z szyneczką, z salami, paróweczką, boczkiem.
No każdy... A u nas parówką nie było.
To ja poproszę z wieprzowym. A ty?
Ojej.
Duże kanapeczki robimy czy małe?
Ojej, ojej. Leci. O.
E...
Yy, duże chyba, nie?
A jaki jest rozmiar dużej? Ty widziałeś, parówki są. Ja pierwszy raz widzę na przykład parówki przecięte na...
No ja, ja mówię, ja to było w Łowiczu.
Czy są moje?
No dużo, no to oczywiście, że dwie duże.
Dwie duże. Dwie duże, dwie duże, dwie duże. Dwie duże.
Ile tych kanapeczek? Trzy?
Yy, trzy, tak.
Trzy.
Yy, jedną poprosimy z kurczakiem, jedną z mięsem wieprzowym, a to, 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 to Adam?
Z parówką.
I tą trzecią z parówką. Wiedziałem, że to jest franczyza, to jest pierwsza pajda, która powstała. Bo ci mówię, u nas w Łowiczu to był tak kultowy lokal, to wszyscy tam przychodzili, całe miasto tam się zgodziło, bo to nie było, kiedyś nie było kebabów, nie było czegoś takiego, były te, te pajdy, te, te pajdy były, były od początku.
A. U nas nie było. Nie. Ale ja pamiętam, bo ja byłem kiedyś na tej pajdzie.
Ja pamiętam właśnie, jak małym dzieckiem byłem i mama zawsze w piątek czy tam w sobotę mówiła, no to jedziemy na pajdę, to już się tak potem cieszyło.
To było przy Starym Rynku.
To była jak jest moja siłownia? Nie, to jest jak moja siłownia na Zduńskiej.
No na Zduńskiej.
Tam gdzie teraz jest P P.
No na Zduńskiej.
Tak, no przy rynku, no przy rynku, no przy, przy starym rynku, no tak.
Przy Starym Rynku. Przed Starym Rynkiem. Bo tam kiedyś byłem z tobą na tej pajdzie, no.
Tak, tak. To byłeś, no. Jest kamerzysta, który gdzieś nas nagrywa z poprzedniej firmy, Sebek, to do tej pory chce, chce, chciałby przyjechać i tam żreć, nie?
No to trzeba go tutaj przysłać, no.
Musimy go tu dosłać, bo to jest, mówię, dużo też osób z Łowicza, ja sam nie wiedziałem, że, że to jest jakaś franczyza, taka, bo to jest mała franczyza, pani powiedziała, że jest pięć chyba lokali tylko.
Ja na przykład jestem w szoku, kolejny raz powtórzę, widzę parówka jako dodatek.
W szoku będziesz jak zjesz.
Na pół.
I oni sami sosy robią, wszystko robią sami. Tak przynajmniej u nas w Łowiczu było. Skoro franczyza, to pewnie, pewnie jest podobnie. Ale mi się wspomnienia teraz wróciły, masakra.
O, zimno na dworze.
U nas jeszcze był plus taki, że można było sobie zjeść w środku, nie? Tutaj widzę, że nie mają, nie mają żadnego...
Ale tutaj oni mają, słuchaj, tutaj nie wiem, czy dużo osób wie, dlaczego tutaj tak sporo ludzi jest. To jest generalnie przystanek autobusowy, nie?
Czy lokalizacja, lokalizacja jest dobra, nie?
Jest lokalizacja, to tu jest szał w dychę. Bo tu non stop są ludzie.
Ja zapytam się... Ciekaw jestem opinii, opinii pa, pani, jak dlaczego się w Łowiczu to zamknęło, nie? Czemu to nie przetrwało?
W Łowiczu?
Ja powiem ci, że ja miałem nawet pomysł to reaktywować kiedyś w Łowiczu, tylko że właśnie małżonka mi zakazała. Ale pomysł miałem taki.
Za dużo, a ja ci powiem dlaczego. Za dużo lokali jest, za dużo lokali, za duży wybór, ludzie po prostu już nie wiedzą, na co chodzić i wiesz.
Mnie to, mnie to bolało to, że wiesz, no, że te kebaby jednak wygryzły, wygryzły ten lokal. No wiadomo, że no to jest kapitalizm i tak dalej, no nie można, nie można się tym sugerować, no ale to było takie kurcze, no, no taka wizytówka Łowicza, no to ludzie, ludzie wspomnieniami tam wracali.
Ile jest kebabów w Łowiczu? Siedem?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem,
No, to się nie pomyliłem. Na starym, na Nowym Rynku, na Trójkątem są chyba cztery.
cztery, cztery. No mówię, ja też, też jem, to nie mam nic do tego, lubię, lubię też kebab zjeść.
Ale ja jem w jednym tylko. Chyba jest osiem, a ja jem w jednym. Tym pod siłownią.
Tam koło mnie, tym tak, tym koło mnie.
Tym pod siłownią. Tam, jak jestem w Łowiczu, zawsze tam podjeżdżam.
Tam, tym. To jest specyficzna przyprawa, tylko no mówię, no fa fajnie też, że to jest, że to jakoś tam urozmaica ten kebab się wgryzł gdzieś tak do tej polskiej, polskiej kuchni, można powiedzieć, na, na, jak zrobił się takim daniem codziennym, ale przez to właśnie poginęły takie lokale. Jakieś pamiętasz, zapiekanki też były w Łowiczu, tego też, tego też jest, po dziewięć złotych.
Powiem ci, dwadzieścia złotych za taką bułkę z wieprzowiną i tak dalej, to nie jest jakiś wielki koszt.
No nie jest, tym bardziej, że to masz świeże, to masz świeże.
Dokładnie.
To masz świeże warzywa i masz też urozmaicenie, nie?
Bo zwykły, zwykły, powiem ci, zwykła, e, zwykły Big Mac czy tortilla w McDonaldzie kosztuje ponad dwadzieścia złotych, także...
Zapraszamy.
O.
A powiedz pani, czemu to w Łowiczu zniknęło, bo tak nie, te nie było słychać.
No nie wiemy, bo naprawdę nie, nie mamy zielonego pojęcia, powiem panu szczerze.
Dobra, i teraz co?
Wie pan, nam są takie rzeczy nie
Dodatki.
Sosy najpierw.
informują. No.
Łagodny czosnek, ostry, mogę wszystkie trzy dać.
Eee, ostry jest bardzo ostry? To ostry, tylko tak nie za dużo.
Mm. Ja to bym proszę tak pomieszać, jakby można było.
Ja poproszę ostry.
Ja też ostry.
Jak już panie zamknęli, to mogę powiedzieć, że zawsze mi żona więcej mięsa dawała niż innym. <laughs>
Ta kanapeczka jest wieprzowa, tak?
Tak. O proszę, i już miąsko, cyk. Zaraz. Pomidorek. Słucham? Yy, nie będzie...
Yy, ja mieszane sosy.
Yy, no, tego właśnie.
To tu wiewa, a na końcu chyba ostre
Zabrakło mi słowa, groszek.
Tak.
parówką.
Z paróweczką.
Groszek nie, to jest kukurydza, tak? No, to bez kukurydzy. Drobna pomyłka. O, bardzo ładnie wygląda.
No mówiłem ci, że to jest klasyka, kurde, to...
O.
Fajnie, że widać, tak pani robi.
Słuchajcie, tak, na, tak, tak naprawdę przyjechaliśmy testować inny lokal, ale no mówię, mi się przypomniało o tych, o tych pajdach.
O. Nie, nie, nie.
Dobrze mi się to przypomniało, mówię, bo to jest...
Generalnie to ja śniadania nie jadłem, no.
Ja to jadłem zawsze na śniadanie, ja też to zawsze na śniadanie jadłem.
O, a kto wziął?
Ty, ale to przypieczone, pokaż, pokaż, pokaż.
A ty z parówkami wziąłeś. Ja wziąłem. O, dziękuję.
Wszystkie, poza cebulą, poza cebulą.
Po cebuli magazy.
Po cebuli się kuli.
<laughs>
Te, tak. No ta może być, tak. No, dziękujemy. Poproszę.
Mm, mm, mm.
Ja muszę zadzwonić.
Pyszna.
Powiem wam szczerze, że cenowo, gabarytowo i smakowo to żaden fast food, fast food do tego nie, nie podjedzie. Ostry sos jest naprawdę ostry, ale nie taki, że ci pali gębę.
Nie. Kurwa, brak słów, nie. No mi to się...
I naprawdę taką bułą, powiem wam szczerze, za dwadzieścia złotych człowiek się naje.
Ja to, ja to miałem taki okres w życiu, że przychodziłem tak, jadłem to na śniadanie, wracałem, robiłem trening, jadłem to po treningu, jeszcze czasami wieczorami. Trzy razy dziennie mi się zdarzało to żreć. Moim zdaniem to się do kebaba nawet nie umywa. No nie porównywał nawet. Powiem ci, że jak się wkurzę, to nie wiem, czy tej reaktywacji faktycznie pajdy w Łowiczu nie zrobimy. Mm. Głównym powodem odwiedzenia tego miejsca przeze mnie, bo to są świeże warzywa, tu się nic nie może zmarnować, trzeba wszystko wylizać. U mnie przynajmniej było robione tak, znaczy u mnie w Pajdzie. Tam gdzie żona pracowała, było robione mięso tak, że wszystko sami marynowali, smażyli, kroili, warzywa przyjecha- przyjeżdżały zawsze świeże, sami je, wiesz, kroili.
No i tak, tak tutaj pani mówiła, oni sami robią sosy też, nie?
Tak.
I sos jest na, naprawdę ostry sos, nie pali gęby, a jest ostry.
Jeżeli chodzi o dobór warzyw, klasycznie pomidorek, yy, sałata pekińska, sałata, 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 sałata pekińska, ogóreczek,
Sałata, ogórek, pomidor, ogórek kiszony, cebula, ja tylko kukurydzy nie brałem.
kukurydza, cebulka i cebulka prażona. Ja znowu bez cebuli.
Cebulę brałem i prażoną też.
Chrupka z zewnątrz, a w środku jest mięciutka taka, gdzie ten sos jeszcze w nią wchodzi i się robi taka delikatna papka, taka milimetrowa. I ta papka z tym mięsem zajebiście gra. I to jest ten smak taki, który jest prosty, aczkolwiek zajebisty.
Dla mnie wiecie, co w tym wszystkim jest najważniejsze? Że to kosztuje tylko dwadzieścia złotych i człowiek jest się w stanie tym najeść. I to jest, i to jest jedna, jedna z takich konkretniejszych przyczyn, dlatego to, dlaczego to mogę polecać.
Duży chłop.
No bo to człowiek się tym naje, no wydasz niedużo, a się naje.
Wie, wiesz, gdzie jestem? Patrz. Patrz, co mam.
O, ty świnio, weź mi przywieźć do domu.
Nie, nie przywiozę ci.
Ja, weź mi przywieźć do domu, ja chcę sos ostry i czosnkowy. Eee, a są firmowe?
Wiesz, że to jest ta pajda, ta pajda była pierwsza w Polsce, to jest taka franczyza. To jest ta sama, co u nas była, identyczne.
Wiem, wiem. Ja wiem o tym, że tak, to jest, ja wiem o tym przecież. Eee, weź mi, s- są firmowe pajdy?
Są.
Nie, chcę chyba z gyrosem.
Ale to będzie zimne, jak ci przywiozę. Albo zjem po drodze.
Ja sobie w domku odgrzeję.
Nie da rady.
No weź mi, no jak?
Nie.
Z grillowaną parówką, którą sobie tutaj kamerzysta zamówił. Wygląda tak samo jak nasza smacznie.
Słuchajcie, no warzywa są te same.
Warzywa to same, wszystko to samo.
Ta fajnie z tą parówką, że ta paróweczka jest przypieczona na tym opiekaczu.
Tak.
Wiesz, oni, oni, oni ją kroją na pół i opiekają, wiesz.
Próbuj.
Chodźcie, przetestujemy.
Do testu.
Przetestujemy teraz tą pajdę z paróweczką. Ja co prawda takich nie jadłem, bo u nas w Łowiczu, no gołąb mnie tu atakuje. U nas w Łowiczu nie było tej wersji parówkowej. U nas była okrojona, bidniejsza wersja, ale...
Nie chciałem, żeby to źle wybrzmiało, ale te warzywa są tak świeże, to są, są tak zajebiście dobrane, że gówno by tu opanierowali, wsadzili, tymi sosami polali, też bym zjadł. To jest zajebiste. Mówię wam,
Nie smakuje jak hot dog z Orlenu?
hot dog też jest dobry, ja lubię na przykład. Ale tutaj to jest, dla mnie to jest mój ulubiony fast food, jeżeli to można tak nazwać.
Twoje?
Słuchajcie, mięsko jest świeże, bardzo delikatne, jest przede wszystkim soczyste, to, co przy kurczaku moim zdaniem jest bardzo ważne, bo suchy kurczak jest tragiczny. Jeżeli jest dobrze zamarynowany, tak jak te, dodatkowo jeszcze mówię, te sosy, te sosy robią cholerną robotę. Dla mnie to właśnie sukcesem, sukcesem tego miejsca osiemdziesiąt, w osiemdziesięciu procentach są te sosy.
Świeża, chrupiąca.
Już jest zażartował?
Tak, to było bardzo dobre było. O, Maybach jedzie. Jeszcze w tym malowaniu. A nie, to nie był Maybach, to S K zwykła, przerobiona.
S K było, no.
To S K przerobiona, pomyliłem się. Mięso przepyszne, soczyste, nie było takie suche. Warzywa świeże, sos bardzo dobry, tak jak mówiłem, ostry, a nie palący taki, że ja chcę wykrzywić. No i co mnie na-, najwięcej, najbardziej e, tak jakby plusuje i punktuje za, to jest cena adekwatna do wielkości i smaku. No.
Nie ma nic lepszego. To przede wszystkim mi smakuje. Słuchajcie, jak na koniec odcinka zawsze oceniamy, zaczynamy od smaku. Ja będę nieobiektywny, bo dla mnie to jest miejsce kultowe, ja daję dychę.
Mi, tak jak mówię, sos ostry smakuje, mięso pyszne, warzywa też. E, na dziesięć punktów daję dziewięć.
Wielkość. Wielkość dania. Ja daję tutaj jeden, bo to zawsze za małe. Jakie by to nie było wielkie, to i tak bym to zeżarł.
Tak jest, człowiek i tak zje do końca, i tak zje do końca, ale na dziesięć daję dziewięć, bo ten jeden punkt, że zawsze może być więcej.
Mm, no, dobre, kurwa. I całokształt dałem tu dychę, bo panie tutaj pracują po dwadzieścia lat, słuchajcie. dwadzieścia lat w jednej, w jednej firmie. Teraz to się rzadko zdarza, żeby młoda osoba przyszła do pracy i siedziała tyle lat na jednym etacie, nie?
Słuchajcie, ja też daję dychę ze względu na miła obsługa, szybko, szybko buła zrobiona, e, cena adekwatna do, do buły, do smaku. Znaczy powiem, powiem szczerze, tanio. Daję dychę.
Ja jeszcze dostałem po, po, z domu reprymendę, żeby ze dwie sztuki zabrać, także ja jeszcze tutaj do kolejeczki.
A to weź sobie buta, tylko wyszli, będzie sos upadł. A to, co nie, to, co, to, co człowiek, to, co człowiek nie zje, gdzieś skapnie, to są, to są stworzonka, które zjedzą.
O kurwa, ty. To jest właśnie czasami... Chapną, tak, tak.
Robimy wszystko, my nie kupujemy tego.
No ja wiem właśnie, bo to
No.
To nie jest to mielone.
i to jest właśnie, ale czuć ten, czuć ten efekt właśnie.
Proszę, układany kurczak.
No.
To nie jest kupiony, ta,
Pierś, nie?
Tak, pierś łusek.
kupiony taki z kebaba, tylko jest pierś nadziana.
Cała kura, nie pierś, bo cała, jakby tylko to
Cała.
Mo, można tą franczyzę jeszcze od was jakoś odkupić?
było suche mięso.
O ja nie, to by trzeba z szefem, jakiś szef nagrywa.
No.
Kurwa, ja nie wiem, czy ja zaraz w Łowiczu nie będę tego otwierał. Dla samego siebie bym tam jadł.
Tak.
Aha.
Tak. To jest cały płat kartko-obiadowy, proszę bardzo.
Mówię.
Tak jak, no.
No, no widzisz?
Mówię, to dalej, do, do kamery.
To generalnie jakby tak po takim plastrze karczku zdjął z, te, z tego rożna, siema, to można z tego do ziemniaków położyć i zjeść.
Gdzie no to profanacja by była tutaj z tą pajdą? To, to, no można, ale nie, nie wolno, nie wolno.
Ale można. Dobra, bierz ten i jemy.
A ja jeszcze, słuchajcie, ja jeszcze muszę dwie sztuki na wynos wziąć, bo jak zadzwoniłem, no to nie, prze, nie, prze, nie przepuści mi.
Dwie sztuki?
No ja, ja jej wezmę, to sobie też muszę, bo tak to jej zjem.
A.
<laughs> Ona już parówki te grillowane. Ja mówię, to parówki, jeszcze, ta parówka też jest fajną opcją.
Bardzo.
Ja nie wiem, słuchajcie, jak to jest
Co odeszło z kanapek?
Boczek, boczek jest najlepszy.
możliwe, że kebab to wyparł.
A boczek jest.
Może cena, nie?
Nie wiem.
Ale boczek był też u nas, była pajda z boczkiem.
A z tuńczykiem, bo u nas tuńczyk odpadł.
Była z tuńczykiem, była z tuńczykiem.
Mnie to mięso z tym karczkiem interesuje.
U nas nie albo nie.
Nie, u nas, się, u nas wiem, że była.
Się patrzy, to aż ślina cieknie.
Nie wiem, czy ja bym tego nie nazwał, znaczy fast food, no to jest szybkie jedzenie, ale stawiając to na równi z kebabem, moim zdaniem to jest profanacja jakaś, nie? No gdzie kebab, a gdzie, gdzie ta pajda? To jest...
No to masz świeżutkie warzywa, codziennie krojone, codziennie, nie to, że ten.
Tak, lata świeże.
Eee, mięsko, mięsko samemu układane, codziennie grillowane. Mówię, jedyne co, no to ta buła, no bo to jest tak jak pół bochenka chleba, no to to jest taka bomba, nie?
No właśnie, no też dlatego mi to, jak ja trenowałem do tego strongmana, tego trzeba było już dużo żreć tych kalorii, to było, to było zajebiste danie, bo dużo białka, wszystko świeże, zdrowe.
Gdzie to pół bochenka chleba tam? No.
I na tym się siłę robiło. Słuchajcie, zawijamy jeszcze, bierzemy prowiant na drogę.
Wzięliśmy sobie do domu. I co? Idziemy do domu, bo zimno.
Słuchajcie, oby więcej takich lokali, oby więcej takich lokali lokalnych przede wszystkim, lokalnych smaków. Fajnie, polskich.
Polskich, polskich.
I fajnie czasami od tego kebaba odejść i właśnie spróbować coś takiego. Także zapraszam was serdecznie do Pabianic.